O, oh. oh. no, czas się wyjulać, Chyba coś się zaczęło Mamma mia! Oh. Bellissima! Zawsze marzyłem o dzikim seksie w chymurach. Bierz mnie Fabricio. Avanti! A ty Czesiu, czemu nie z kolegami? Źle się czujesz? Dobrze, ale oglądam potwora. Jakiego potwora? No i tamtego. Naturińskiego piernika. Uwaga, uwaga! Proszę zabić pasy, wchodzimy w obszar silnych turbulencja! Kryny minemen Edison! Zobacz mi marcelku te zdrady, że za chwilkę się spotkamy i wszystko ci wynagrodzę! No szkurwa, tylko nie to! Ja też, a już na pewno nie jako prawiczek. miejsce u sen z języczkiem? Bo w, w byliśmy śmierci... W, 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 chyba... tak... Spoko Anusiak, nie zginiesz jako prawiczek. Przecież w z konieczką dotykaliście się pisiorami. gałeś, że nikomu tego nie zdradzi. No daj se siano, zaraz i tak wszyscy zginiemy. Panie, dlaczegoś mnie opuścił? Bo podatków nie płaci.